Heju! Witam wszystkich ponownie. Wracamy. E, skoro tu jestem, to zamedytuję.
Geralt.
Medytuj. Nos mnie swędzi. Mam coś? Nie, nie mam talentów. Okej. Zaczynamy od tego. To przeczytane. To przeczytane. To przeczytane. Mhm. Przeczytane. Krzyż Alzura. Yy, podwójny krzyż yy, Alzura. Przeczytane, przeczytane, przeczytane. Księga Wilgi. Yy. Księga Wilgi. Syrykańska alchemia. Zerikańska alchemia. Fresh. Jeszcze jedna książka i będę mieć zapisaną całą jedną kartkę A cztery. Challenge accepted. Zanim zaczniemy się w to bawić, chciałabym jeszcze zobaczyć inteligencję, ponieważ tu jest to wszystko. E, rytuał oczyszczenia. Zwiększa szanse na wydobywanie składników zarówno z ciał przeciwników, jak i sił. Umożliwia produkcję petard. E, działa to... E, nie. Natężenie znaków. Odpowiednie nie. Czas działania znaków nie. Koszt energii nie. Natężenie znaków nie. Okej. Dobra, tu mam w pizdu. Będę wracać do szpitala teraz, jednak na samym początku, co to jest? Zwiększa obrażenia zadawane srebrnym mieczem, obniża skuteczność miecza stalowego. Aha, czyli to jest tylko na srebrny miecz. Co tu jeszcze mam? Jad wisielca. E, zatruwa zranionego przeciwnika. Ty, to jest dobre. O Jezu, ile olei. Zwiększa obrażenia zadawane insektom, zwiększa obrażenia zadawane ornitoptylom, zwiększa obrażenia zadawane pojadom, zwiększa obrażenia zadawane upiorom, zwiększa obrażenia zadawane wampirom, e, wywołuje paraliżujący ból zranionej istoty. To jest dobre. Coś jeszcze nie. W takim razie biały miód. Także nie. Biały, a biały miód mam go dużo. Hmm, w sumie przydałby mi się jeden. Biała mewa. Czarna krew. Krew trucizny, która jest zabójcza dla wysysających ją potworów. Okej.
To sobie zostawię, ale... Zwiększa obrażenia zadawane srebrnym mieczem, obniża skuteczność miecza stalowego. To by mi się przydało na strz... na jakiekolwiek potwory. I to. To. Nie, to. Mm. Cholera. Dlaczego nie mam? Nie mam jakichś składników, czy czego nie mam? Możliwe, że nie mam składników. Witriol? Jest witriol. Eee... Adheren? Jest. Hydragenum. Możliwe, że nie mam już hydragenu. A nie, mam. E, Vermilion. Vermilion. I Vermilion dwa razy. Czyli nie mam, nie mam, nie mam podstawy. Okej, zamedytuję. Kupiłabym od niego jeszcze jeden łój. Nie łój. Łóje mu sprzedam. Łóje są B. Nie chcę łoi. <laughs> Ojej. Kalkstein. Eee, ojej. Sprzedaj. A ja bym chciała... Co to jest? Gęsi smalec? Nie. Potrzebuję jakiejś bardzo dobrej bazy, na przykład taka jak była wcześniej, czyli to magiczne smarowidło, czy co to kurwa było. Muszę pamiętać, że ten, ten smarowidło, które mam teraz, jest bardzo złe na stalowy miecz. Jednakowoż ten Clifford, czy jak mu tam było? W sumie to zatruwające też mogłam zrobić. Tak czy inaczej muszę pozbierać trochę... Yy... Z tej strony nie wejdę. Muszę pozbierać trochę yy, składników alchemicznych, bo mi się kończą.
Jak poszło ze strzygą?
To był fałszywy alarm. Jakiś mutant atakował żołnierzy.
Potrzebujesz pomocy?
Nie bardziej od innych pacjentów.
Pozwól, że sama ocenię.
Yy.
Shani.
Jesteś cały.
Nie obawiasz się zakonników i elfów? Jedni i drudzy mogą uznać, że leczysz ich wrogów.
Dla mnie to nie są wrogowie, tylko ranni. W tym szpitalu nie ma podziałów rasowych, ani politycznych. Zrozumiałam to pod Brenną. Rusty leczył naszych i Nilfgaardczyków. Zasłonił rannego własnym ciałem, kiedy przyszły elfy. Jeśli się tutaj pojawią, obym miała odwagę bronić pacjentów.
Na pewno, Shani. Chociaż wolałbym, żebyś uciekła i nie próbowała się poświęcać.
To miłe. Dlaczego mi to mówisz? Na Melitele, co to za dźwięki?
Widzę, że leczycie tutaj ludzi. Jakże to więc? Ranimy ludzi na ulicach, żeby umierali, a wy ich leczycie? Zauważam tu absolutny brak logiki i zgodności interesów.
Precz stąd! Precz z mojego szpitala, morderco! Wynoś się na ulicę! Tam jest swoje miejsce wśród innych morderców. Pozabijajcie się nawzajem, jeśli wola, ale stąd precz!
Shani, uważaj!
Zabić Dh'oine.
Gin, szmato! Kurwa! Gin!
Ruszasz się jak mucha w smole.
Może, ale to ty jesteś martwa.
Nienawidzę was, Dh'oine!
Jej, nowy poziom! Mck, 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 mck.
Mordercy! Chcieli zarzynać rannych. Jak można tak nisko upaść?
W mieście dzieją się gorsze rzeczy.
Dziękuję, Geralt, w imieniu wszystkich pacjentów. I swoim.
Nie ma sprawy. Muszę iść. Do zobaczenia, Shani.
Bywaj, Geralt.
Tyle? Oj. Świetnie, teraz ludzie.
Co tu się dzieje?
Spóźniliście się. Jak widać, wszyscy napastnicy nie żyją. A teraz wyjdźcie, jeśli łaska. Straszycie rannych.
Tu są nieludzie. Musimy wszystkich aresztować i przesłuchać.
Kto wydał te rozkazy?
Naszym dowódcą jest Biała Rayla. Koniec tej gadaniny! Brać ich!
Zgłupiałeś do reszty, wojaku? Albo stąd wyjdziesz, albo cię wyniosą.
Ej!
Giń, potworze! Broń się!
Znowu? Cóż, mówi się trudno, więcej poziomu dla mnie. Ej, co jest? Dlaczego nie mogę ich zaatakować? Co? Czyli co, mam walczyć z każdym po kolei?
Do ataku! Ku chwale zakonu! Walcz! Do ataku! Ku chwale zakonu!
Ej, dlaczego mi nie reagujesz, co? Jak cię klikam myszką. Teraz twoja kolej.
Żadnej litości!
Złoto!
Muszę się napić. Nie mogę uwierzyć, że chcieli nas tak po prostu pozabijać.
Mogę jeszcze jakoś pomóc?
Muszę się przedostać w okolice cmentarza na bagnach. Obozują tam druidzi. Mają lekarstwa, bez których większość tych nieszczęśników nie doczeka jutra.
Świetnie się składa, bo również mam pewną sprawę do załatwienia w tym miejscu. Spróbujemy się przekraść.
Ruszajmy tylnym wyjściem. Spróbujemy ominąć walki.
Okej, prowadź. Zdobyłam tutaj dość sporo doświadczenia, muszę szczerze powiedzieć. Bardzo mi się to podoba. Opłaca się być neutralnym, można zabijać wszystko dookoła. Jejo.
Złe wieści. Zaglądałam już do alejki. To jedyna droga, a roi się tam od trupojadów.
To akurat niewielki problem.
Shani, mogłabyś...
Nie zabijaj!
Dlaczego? Przecież to potwory są. To mi idzie wyjątkowo szybko. Kurwa, składniki!
Nawet po bitwie pod Brenną ich tyle nie było.
Od miesięcy żrą ofiary plagi.
Zwabiła je pożoga. Tam jest ich więcej.
E, różne widziałem dziwadła, ale takiego cudaka jeszcze tutaj nie było.
Składniki alchemiczne! Teraz ich dość sporo potrzebuję, niestety.
Okej. Kurde, Shani mogłaby się nie przeszkadzać.
Może to nie jest najlepsza droga.
Z dwojga złego wolę zabijać potwory. Nie chcę się mieszać w cudzy konflikt.
W takim razie to jedyna droga. Ruszajmy.
Tylko nie pędź do przodu, laska, jak ja tu jestem z tyłu. I zbieram lód. Tu jest jeszcze jeden. Kompletnie niezainteresowany mną. No, chodź tu.
Jest coraz gorzej.
Oj, nie panikuj.
Wytrzymaj. Widać już wyjście.
Myślisz, że na bagnach będzie łatwiej? Szczerze wątpię. Okej, zanim pójdziemy dalej, ja to sobie poukładam. Trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, mamy sporo składników alchemicznych. A i tak przydałoby się więcej, więc będę zbierać. I zbierać. Rusz się. Shani? A, filmik. O, wiem, co tu się stanie.
Hmm.
Wynośmy się stąd!
Racja, jej już nic nie pomoże. Niebawem dotrzemy na bagna, tam powinno być bezpieczniej.
O, ironia. <laughs> Na bagnach będzie bezpieczniej niż w mieście. W mieście. W mieście. Okej. Okay. Zabijanie w Wiedźminie stało się bardzo proste w momencie, w którym osiągnęliśmy pe- pewien poziom. Znaczy, gra w Wiedźmina jest, jest prosta. Eee, trudne w Wiedźminie jest, jest sama historia, same, same wybory, jakie musimy dokonać i to wszystko jest trudne. Natomiast nie...
Bo to było straszne, nigdy się tak nie bałam.
Byłaś dzielna.
Bez ciebie nie dałabym rady.
Gdzie cię odprowadzić? Mam kilka spraw do załatwienia.
W pobliżu znajduje się jaskinia druidów. Tam będę bezpieczna.
Okej. No niestety. Ach, chuj ci w dupę. O chuj! To są... Kurwa! Ja pierdolę, jaskółka, wypij mi to. Ej, co jest? A, zakon płonącej róży, co?
Płonąca róża!
I co, pomogą mi z nimi walczyć? Nie, oni będą walczyć, a my będziemy gadać.
Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu płonącej róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij, proszę.
Ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się. Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu płonącej róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Brzmi pięknie. Szkoda, że tak niewielu jest obecnie prawdziwych rycerzy. Właściwie dotąd jeszcze żadnego nie spotkałem.
Mylisz się. Wielka szkoda, że straciłeś pamięć. Mógłbym ci wówczas przypomnieć.
Rozumiem, że Zygfryd uznał za swój rycerski obowiązek donieść o moich prywatnych sprawach.
Mylisz się po raz kolejny. Zygfryd, syn Ejka z Danel, nie jest plotkarzem. Jeśli powiedział mi o tym, to tylko z chęci niesienia pomocy. Moja wiedza pochodzi z innego źródła.
Mogę wiedzieć, jak ma na imię to źródło?
Nosi wiele imion i jest kapryśną kochanką. Już wiesz?
Mhm.
To magia, Wiedźminie.
Ta.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw, skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon. Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
Rozumiem, że idea nie obejmuje neutralnych wiedźminów. Mam nadzieję, że piękna wizja nie zmieni się w koszmar.
Mam nadzieję, że kiedy nadejdzie czas, zrozumiesz.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
Ja wiem, o co tu chodzi, a wy się zorientujecie, o co tu chodzi. Kurwa, na końcu gry.
Idę do jaskini druidów. Tam znajdę leki, których potrzebują moi pacjenci.
Pójdę z tobą.
Nie, nie trzeba. Po tej rzezi nie zostało tutaj chyba wiele potworów, a ty masz ważne sprawy do załatwienia.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Myślałam, że to... Pozbierajmy szczątki. Co to jest? Okej, e, mam zlecenia. Mieć dużo zleceń. Dwukrot. E, dlatego wszystko teraz pozbieram. Hmm, co muszę zrobić? Wysokość strzyga. Cmentarzu bagna, zbroja. Chcę... Ojej. Krypta kruka, krypta strzygi, jaskinia uchodźców, jaskinia uchodźców, droga do starej Wyzimy, jaskinia druidów. Wrócę do Wyzimy, ponieważ chcę odebrać, rusz się, zadania, e, te zlecenia, właśnie, tak, zlecenia. Zobaczmy, co tu mamy ze zlecenia. Czy, czy, czy. Na cmentary. Przynieś żuchwy pięciu cmentarów jednemu z uchodźców na bagnach w pobliżu krypty Strzygi. Przynieś krew dziesięciu bledzuigerów druidowi. Przynieś dwie porcje śliny Gargaina Kalksteinowi. Przynieś pył śmierci czterech upiorów Kalksteinowi. Przynieś krew trzech Brooks. Okej. Pozbierajmy stąd szczątki. Kapitan Jean-Pierre. To jest ten koleś, do którego mam się zgłosić po nagrodę.
Okay. Tutaj już nic. Szabrownik, szabrownik. Dobra. Szabrownik to był chyba ten koleś. Ten koleś, który szabrował zwłoki, czyli okradał zwłoki. Gdzie jest szpital? Eee, drzwi do kuźni. W sumie do kuźni bym się przeszła. Nie to, tylko to. Eee, czy, czy, czy szpital polowy. Czyli to będzie... Tam?
Jestem taka zmęczona.
Nie. Gdzie to będzie? W drugą stronę. Tam. Przechodziłam obok tego. Nie, to znaczy właśnie minęłam to. Kompletnie. Podnieść wszystko. A. Dlaczego zamknięte? Ja muszę tam wejść. Mam bardzo ważną sprawę do załatwienia w szpitalu.
Potrzebuję minerałów, żeby przygotować kompresy. Nie wiesz, gdzie mogłabym dostać winny kamień?
Przykro.
Nie mam winnego kamienia. Chyba. Nie mam niczego takiego. Klucz. Nie. Mogę się zgłosić po nagrodę. Mogę się zgłosić po nagrodę. A. Jeszcze nie. A to? Na cmentary. Aha, jeszcze dwie. Sergiusze. Dobra. Czyli co to było? Ej, tak się muszę <laughs> zgłosić.
Słuchaj, pięć cmentarz, muszę zgłosić się do Kalksteina po nagrodę, muszę się zgłosić po nagrodę. Eee, muszę zrobić... Okej. Czyli w sumie pójdę do Kalksteina. Ale zanim to zrobię, sanitariuszka...
Zabieraj mi sprzed oczu te miecze, nie chcę widzieć broni.
One powinny mi ten...
Geralt?
Co tutaj robisz?
Tak!
Gdzie jest Shani? Nie wróciła z tobą?
Nie będzie jej przynajmniej kilka godzin. Mamy dużo czasu.
O rany, on wszystko słyszał. To na pewno osławione wiedźmińskie zmysły.
Czyli słyszał, jak mówiłam o jeżu? Święta Melitele!
O jaki kurwa jeżu!
Bogini miłości i płodności, otacz mnie swoją opieką.
Na szczęście w pobliżu nie ma jeża.
O Boże. O co kurwa chodzi z tym jeżem? A. Dobra. O co im kurwa chodzi z tym jeżem? Pokazało dwa razy, bo są dwie, czy... A nie, dwa razy, bo są dwie, dobra. Kurwa, jaki jeż? Czyli słyszałem, jak mówię o jeżu? Dobra, tak czy inaczej w tym odcinku dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!